Widzowie, dzisiaj będziemy robić różne eksperymenty na naszej planecie. Zobaczcie na to, ile mamy tutaj możliwości. Na przykład możemy zesłać jakiś laser na naszą ziemię. Patrzcie na to. I boom! I zobaczcie, rozwaliliśmy, patrzcie, i zabiliśmy aż siedemset milionów osób. To jest taki symulator niszczenia ziemi ogólnie. To jest fajna gierka nawet. Także zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Filmy na tym kanale są codziennie i oglądajcie ten odcinek do końca, ponieważ zobaczymy sobie, jakie tutaj możemy robić eksperymenty z naszą ziemią. Zobaczcie, użyłem jakiegoś laseru takiego niebieskiego i patrzcie, on przedziurawił dosłownie ziemię na pół, ale to jest niesamowite. I zobaczcie, dwa biliony osób tutaj załatwiliśmy, no to nieźle, naprawdę mega mocny ten laser. Zobaczcie, w każdym miejscu możemy coś zrobić. Przetestujemy naprawdę różne rzeczy i zobaczymy, jakie tutaj, jaka moc jest najsilniejsza. Będziemy też mogli zesłać jakichś kosmitów na nasze, na naszą tutaj ziemię. Będziemy mogli też, widzowie, jakieś inne planety tutaj e, zesłać na Ziemię, także jest naprawdę mnóstwo możliwości. Słuchajcie, przetestujmy sobie na razie wszystkie lasery. Będziemy przetestować wszystko, co tylko możemy. Tutaj mamy jakieś kuleczki, także przetestujmy ją tutaj, ją postawmy. Dobra, i czy ona wybuchnie? Okej, na razie chyba nic nie robi. Ło, zobaczcie na to, jaka to tutaj kulka. Ona jest dosłownie się kręci, jest jednym wielkim laserem. Patrzcie, ona niszczy całą naszą ziemię. Oh my god, nikt już na ziemi nie przeżył. Co to jest? No w sumie, kto by mógł przeżyć na takim czymś? Zobaczcie, zobaczcie, co zostało z naszej ziemi. To jest po prostu chore, serio. Dobra, zresetujmy sobie ziemię i zobaczmy, co będzie teraz. Okej, jest jakaś reklama. Okej, obróćmy sobie tutaj na Europę i teraz przetestujmy ten laser, taki żółty. I uwaga, co to jest? Dobra, okej, możemy robić takie coś, zobaczcie na to. Uaa, zobaczcie, jakie to jest mocne. Dobra, sześćset milionów osób załatwiliśmy takim jednym laserem. Ale to jest mocne, widzowie. Dobra, zrobiliśmy jedną wielką dziurę w ziemi. Ciekawe, jak to musi wyglądać z perspektywy tych ludzi, którzy teraz na ziemi żyją. To jest naprawdę niesamowite. Oczywiście ta gierka to jest symulator, ale to chyba każdy wie. To się oczywiście nie dzieje w prawdziwym życiu, no to chyba każdy wie, ale tak na wszelki wypadek powiem. Dobra, tutaj mamy jakiś laser, który, zobaczcie, zamarza tą ziemię i teraz wszystko jest zamarznięte. Dobra, to nie robi aż takich wielkich szkód, ale w sumie no ziemia jest zamarznięta, także po prostu nie wygląda, jakby robił, jakby robił wielkie szkody, ale jednak robi. Zobaczcie, tu jest pełno śniegu, pełno lodu teraz. Druga Antarktyka normalnie powstała. Dobra, przetestujmy sobie ten, ten laser. To jest chyba ten właśnie, okej, który dziurawi ziemię na pół. No to to jest chyba najmocniejszy laser. Oh my god. Dosłownie nasza ziemia ma dziurę teraz. Ale wiecie co? Wiecie, co może być fajne, jeżeli przedziurawimy naszą ziemię jakby na dwie części. Podzielimy ją na pół. Spróbujmy to zrobić. Na przykład tym laserem. Poczekajcie, zresetujmy sobie ziemię. Uwaga, zresetujmy i patrzcie, na przykład teraz, okej, i zróbmy takie coś. Tutaj postarajmy się zrobić, widzowie, taką jedną wielką dziurę. Albo może tym w sumie laserem będzie prościej. Patrzcie, przedziurawimy ziemię na pół. Co to jest? Dobra, uwaga, czy to się uda?
To się udało, zobaczcie na to. Przedziurawiliśmy naszą ziemię na pół. Oh my god, jak to wygląda, zobaczcie. O kurczę, no to nieźle. Ziemia przecięta na pół, ale to musi wyglądać teraz. Naprawdę jest to niesamowite. Dobra, sprawdźmy sobie, widzowie, teraz kolejną rzecz. Tutaj są naprawdę różne rzeczy. Możemy zesłać jakieś planety, jakieś komety, jakieś pioruny. Dobra, sprawdźmy sobie to wszystko. Zacznijmy od Europy znowu. I uwaga, ześlijmy meteoryta, proszę bardzo. Pyk, ześlijmy meteoryta na Polskę, uwaga. Okej, ale to było... Wow, zobaczcie, jakie szkody narobił. Całą Europę, no nie całą, ale widzowie, pół Europy rozwalił nam tutaj normalnie taki jeden meteoryt. Jakby on w serio, w rzeczywistości spadł, to by było serio nieprzyjemne. Teraz rzućmy go tutaj, uwaga. Patrzcie na to, boom, i jest rozwalone dosłownie. Dobra, sprawdźmy teraz deszcz meteorytów, czyli kilka meteorytów naraz. Dobra, let's go, patrzcie, zrzućmy je tutaj. Uwaga, boom. A dobra, to jeden meteoryt, dlaczego tylko jeden? Pyk, dobra, może więcej. Halo, dlaczego? O, dobra, więcej takich, wiecie, mniejszych meteorytów. Oh my god, ale to jest mocne, zobaczcie na to. Dobra, ale jeden meteoryt chyba większe szkody robi, tak mi się wydaje. Ale o kurczę, to wygląda naprawdę nieziemsko. Dobra, a te, ale teraz, widzowie, będzie coś najmocniejszego, ponieważ dosłownie inna planeta wleci w ziemię. Zobaczcie na to. Oh my god, ona wleciała w ziemię, jaki wielki wybuch. Ej, czy to przedziurawi planetę na pół? Nie, ale zrobiło naprawdę ogromną dziurę. O kurczę, no dobra. Powiem wam, że to jest naprawdę mega mocne. Patrzcie, ile osób tylko zostało na ziemi. pięćset milionów, trzysta milionów, dwieście milionów. Okej, zobaczcie, cała planeta tak naprawdę jest w ogniu, jest po prostu spalona. No to nieźle, przetrwały tylko osoby tutaj i zostało ich dwieście pięćdziesiąt milionów. To teraz, widzowie, spróbujmy czarną dziurę tutaj zesłać. Czy to wciągnie całą naszą planetę, a właściwie to, co z niej zostało, spróbujmy. Czarna dziura, uwaga. Okej, dobra, wciąga naszą planetę, zobaczcie, ale to jest katastrofa, masakra, dobra. Wcale to nie zrobiło aż takich wielkich szkód, ale naprawdę i tak, jeżeli byśmy to zrobili na nowej planecie, spróbujmy, spróbujmy na nowej planecie, odpalmy czarną dziurę. Patrzcie na to. O, o kurczę, ale mocne, trzysta milionów osób załatwiliśmy. Co to jest? Dobra, ale ten symulator jest po prostu niesamowity. W ogóle ładnie to wygląda, ale lepiej, żeby takie coś się nie wydarzyło w realu, co nie? Lepiej by było, żeby takie coś się nigdy nie wydarzyło. Dobra, mamy tu, mamy też takie pioruny, także spróbujmy zesłać ogromny piorun na ziemię. Spróbujmy tutaj, uwaga, pyk, okej. Ło, dobra, to nie jest jeden wielki piorun, tylko kilka wielkich piorunów. Zobaczcie, jakaś ogromna galaktyczna burza, która rozwaliła pół ziemi w ogóle. Co jest grane? No to nieźle, widzowie, nieźle zrobiliśmy.
Pół planety rozwalone. Naprawdę te eksperymenty są serio ciekawe, bo możemy zobaczyć, co się stanie, kiedy ześlemy różne katastrofy na naszą ziemię. Okej. Co to jest? Dobra, to jest niesamowite. To jest chyba najmocniejsze. Ta burza jest najmocniejsza do tej pory ze wszystkich, co tutaj zesłaliśmy. Dobra, spróbuję jeszcze teraz, widzowie, tutaj ją zesłać. A teraz, widzowie, niech tutaj ta burza się zrobi, a my przetestujemy następną rzecz, którą są rakiety. Możemy zesłać bardzo, bardzo różne rakiety na naszą ziemię. Także zresetujmy ją sobie tutaj, proszę bardzo. Okej, mamy nową planetę i widzowie, możemy teraz wysadzić jakieś rakiety na niej, także to może być mega mocne. Od najlepszej rakiety do, znaczy od naj, najgorszej rakiety do najlepszej. Zobaczcie, jak ta wygląda. Dobra, ale najpierw przetestujmy te trzy rakietki. W ogóle gierka nazywa się Solar Smash, więc jeżeli ktoś by chciał zagrać, to oczywiście można sobie pobrać w Google Play, ona jest darmowa, e, no także myślę, że każdy może sobie zagrać, jeżeli wam się spodoba. Ło, jakie, ej, jak to fajnie wygląda. Dobra, nie robi takich wielkich szkód, ale no i tak, trzysta siedemdziesiąt milionów osób załatwiliśmy, no to nieźle. Taka malutka dziura, a niby ona jest ogromna. Dobra, widzowie, teraz sprawdzamy kolejne rakiety, a właściwie to w sumie nawet nie wiem, co to jest. Czy to jest jakaś rakieta? Dobra, to jest jakaś kula, okej. Kula, która nie dość, że robi zniszczenia, to czy ona może wybuchnąć? Całkiem możliwe. Dobra, spróbujmy to ją wysadzić. Uwaga, czy my ją musimy wysadzić? Dobra. I boom! Dobra, wysadziliśmy ją, zobaczcie! O kurczę, dobra. Zrobiła ona ogromny wybuch. Miliard osób prawie zginęło. No kurczę, to nieźle, to naprawdę bardzo dużo. Okej, sprawdźmy sobie następną. Ta rakieta wygląda naprawdę groźnie i wysadźmy ją w tym miejscu. Dobra, pyk! I uwaga, co się stanie? O, leci wielka rakieta i uwaga, jak to, widzowie, się skończy. Dobra, leci, leci, okej, nie spada. A, to jest jakiś statek, który nam rakiety zsyła na ziemię. O kurczę, zobaczcie, jak on strzela. Jakie wielkie dziury robi. Dobra, ale to nie jest aż takie mocne, jak myślałem. Dobra, dosyć dużo tutaj tej ziemi zniszczył, ale wcale nie tak dużo osób załatwił. Okej, także sprawdźmy sobie następną rzecz, czyli tą rakietę. To może być mocne, wygląda to naprawdę nieźle. Dobra, wysadźmy ją tutaj, na samej górze, także pyk. Dobra. Okej, czy to jest jakaś... A, dobra, to jest bomba, którą możemy detonować. Zobaczcie, okej, zróbmy to w takim razie. Tak, trzy, dwa, jeden, ale najpierw zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Filmy na tym kanale są codziennie i bardzo warto subskrybować, bo każdy znajdzie coś dla siebie. Dobra, wysadzam ją. Pyk, okej. Pół ziemi rozwaliło, patrzcie, jaka fala idzie. Przez całą ziemię dosłownie przeszła taka fala jakaś. To chyba każdą osobę zabiło. O nie, dobra, trzy miliardy osób. To bardzo dużo, okej. Także widzowie, pół ziemi tak naprawdę mamy spalone. No ta rakieta była niezła, ta rakieta była naprawdę mocna. Teraz widzowie spróbujmy wysadzić tą, to wygląda naprawdę nieźle. I widzowie, wysadźmy ją tutaj, pyk, dobra, i uwaga, co się wydarzy. Co się wydarzy, leci, leci i uwaga, dobra, okej, ogromny wybuch, patrzcie na to. Okej, ta rakieta Była chyba najmocniejsza, chociaż w sumie nie wiem, chyba tamta była mocniejsza. Wow, dobra, zmieniam zdanie. Nie wiedziałem, co się właśnie wydarzy, zobaczcie na to. To było epickie, jaki ogromny wybuch to stworzyło w ogóle. No to nieźle, dobra, ta rakieta zdecydowanie najmocniejsza, ale zabiliśmy sobie pół świata tak naprawdę. cztery biliony osób jeszcze żyje, także e, spróbujmy, widzowie, teraz tą rakietę. To jest jakaś zielona. Takie ulepszenie tej, więc skoro ta wywołała, wywołała tyle zniszczeń, to ile musi wywołać ta? Dobra, spróbujmy. I okej, zrobiła takie coś i zobaczymy, czy to zaraz wybuchnie. Całkiem możliwe, że to będzie ogromny wybuch po prostu, dobra. Ale uwaga, oh my god. Dobra, patrzcie, na całą ziemię się taka kula robi, ale czy to wybuchnie? Chyba nie, to chyba już takie coś po prostu. Dobra, to, to chyba nie wybuchnie, to jednak słabsze troszkę to było. Ale dobra, teraz przetestujmy sobie najprawdopodobniej najmocniejszą rakietę na świecie. Także spróbujmy to zrobić, widzowie. I uwaga, wysadźmy ją tutaj. Dobra, pyk, wysadźmy ją, zobaczymy. Ło, jaka ona jest wielka! Oh my god, to będzie ogromny wybuch, na pewno, uwaga. Uwaga, uwaga, to jest jakieś wiertło, a dobra, to jest wiertło, a nie rakieta. To dosłownie ziemię, widzowie, na przekuwa po prostu. Słyszycie te dźwięki? Oh my god, no to nieźle. To nieźle, widzowie, całą planetę rozwaliliśmy. Czy ona nam zrobi dziurę na pół? Poczekajcie, poczekam, aż tutaj się gdzieś przedziurawi nam ta ziemia. Gdzie, gdzie ta rakieta nam wychodzi? Halo? Halo, rakieta, gdzie nam wychodzi? A tutaj gdzieś chyba będzie. Dobra, gdzieś tutaj będzie robić dziurę. O, patrzcie, jest, robi dziurę. Na pół normalnie nam ziemię przecina, znaczy nie na pół, ale nam zrobiła dziurę na wylot. No to nie, nieźle, nieźle, widzowie, niezłe wiertło. Dobra. Teraz sobie, widzowie, zresetujmy planetę i sprawdźmy kolejne katastrofy, które... Ej, co tam jest? Dobra, się przestraszyłem. Okej, słuchajcie, następną katastrofą, w sensie następnymi katastrofami, jakie możemy zesłać, to jest jakiś kosmici, także spróbujmy to zrobić. Na przykład teraz mamy statek U F O, spróbujmy go zesłać na Polskę. U F O, widzowie, U F O przyleciało do Polski z e, tymi, z kosmitami. Dobra, okej, ogromny wybuch zrobiło, bardzo duży, dobra. Naprawdę spory wybuch, ale nie spodziewałem się, że będzie to coś więcej. Dobra, teraz przetestujmy jakiś kosmiczny laser od kosmitów, także wysadźmy go tu i uwaga, jaki on zrobi zniszczenia, zobaczymy, porównamy, co będzie najlepsze. Dobra, okej, już rozumiem, jak to działa, patrzcie. To po prostu nam taki laser przesyła na tą ziemię, który po prostu sobie ją okrąża i on tutaj niszczy całą ziemię dookoła. No to nieźle, to jest dosyć mocne, ale dobra, przetestujmy następną rzecz, czyli statki kosmiczne. No to jest mocne, dobra, także spróbujmy to zrobić. Uwaga, pyk, statek kosmiczny wysyłamy tutaj. Wow, jakimiś on laserami strzela, tu jest kilka tych statków. Okej, dobra, no dosyć sporo zrobiło tych zniszczeń. Całkiem, całkiem nieźle, okej. Teraz przetestujmy to coś, nie wiem, co to jest, chyba jakiś kolejny statek kosmiczny, tyle że lepszy. Dobra, wysadźmy go tu, w tym miejscu. I uwaga, oh my god, jakie to jest ogromne, zobaczcie. Dobra, uwaga, co to zrobi? Jakie to zrobi zniszczenia? Zobaczymy zaraz.
Dobra, dawaj, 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 bo ja chcę to zobaczyć. No, okej, on się obraca, czy on będzie to niszczył? Zobaczymy, bo to może być mocne. Okej, warto chyba czekać, patrzcie na to, dobra. Było warto czekać, pół ziemi rozwalił. Oh my god, no naprawdę mocne, mocne. Zobaczcie, co się z chmurami w ogóle dzieje. No ciekawy ten symulator, powiem wam szczerze. Dobra, teraz widzowie przetestujemy sobie ostatni statek, prawdopodobnie najmoc-, najmocniejszy, także wysadzamy go w tym miejscu, uwaga. O, ostatni statek kosmiczny i uwaga, uwaga, okej, dobra, to będzie najmocniejsze, na milion procent. Zobaczcie, to widzicie, co się tutaj dzieje? To na pewno będzie najmocniejsze. Dobra, i boom, dobra, pół ziemi rozwalił, okej, nikt nie przeżył tego, no. No w sumie się nie dziwię, bo zobaczcie, jak wygląda nasza planeta teraz. Okej, ma ogromną dziurę na wylot i zobaczcie, jak wygląda nasza planeta, cała spalona. Okej, wybuchła, zniszczyliśmy ją całkowicie. Dobra, rozwaliliśmy ziemię, no to nieźle, widzowie. Naprawdę mega nam to poszło. Zobaczcie, po prostu jest jeden ogromny wybuch i po prostu zniszczyliśmy całą ziemię. Okej, zróbmy to jeszcze raz. Ale tym razem zrobimy to za pomocą jakichś kosmicznych stworzeń. Zobaczcie na to, tu są jakieś ogromne muchy, jakaś ogromna grzownica, jakieś dziwne rzeczy, jakiś ufoludek, jakiś wielki pies kosmiczny, dobra. Ale najpierw zacznijmy od tych szczurków, czy coś takiego. Nie wiem, co to jest, dobra. Spróbujmy tutaj. O, jakieś nietoperze. Ło, te nietoperze naprawdę dziury w ziemi. Okej, nie spodziewałem się, że to będzie takie mocne. Jest naprawdę mega mocne. Dobra, patrzcie, pełno nietoperzy przyleciało na naszą ziemię i ją rozwaliło po prostu. I pół miliarda osób zginęło. No to nieźle, to było naprawdę mocne. Okej, nie spodziewałem się. Teraz widzowie lecimy z jakąś tutaj ogromną grzownicą albo robakiem. Nie wiem, co to jest, nie wiem, jak to działa. Spróbujmy to zrobić tutaj, na wodzie. Okej, co to jest? Gdzie to jest, widzowie? Okej, zobaczcie, jakiś tutaj... Co to jest? Jakiś, jakiś wąż chyba. Czy on zrobi dziurę w naszej ziemi? Okej. Ło, on wygryza naszą ziemię, po prostu wchodzi do jej środka. Ogromny wąż jakiś, albo nie wiem nawet, co to jest, ale jakiś taki wąż, czy jakaś dżownica, jakoś tak to wygląda. No naprawdę powiem wam, że ciekawe, czy takie stworzenia istnieją naprawdę, co nie? I patrzcie, on tutaj robi dziury nam normalnie w ziemi. On jest w środku naszej ziemi teraz. To jest niesamowite po prostu. Ciekawe, czy zniszczy naszą planetę. Chyba nie. Chyba jest za słaby jeszcze, no ale zobaczymy. Dobra, robi naprawdę dużo dziur, jak widać, nawet nie wiem, gdzie on jest. Tutaj, patrzcie. Okej, jest w środku naszej planety, no to nieźle. To jest naprawdę niesamowite. Dobra, przetestujmy, widzowie, następne stworzenie. Czy on tutaj w końcu wyjdzie z tej planety, czy on już będzie tam na zawsze siedział?
Nie no, chyba nie zostanie tam na zawsze, jak się wyjdzie. Okej, chyba wychodzi. On nie robi kolejną dziurę, oh my god. No dobra, widzowie, sprawdźmy następne stworzenie, jakim jest, nie wiem co, ale sprawdźmy to. Wysadźmy to tutaj, widzowie. I uwaga, ło, jakiś smok wielki, zobaczcie na to. Dobra, i on zieje jakimś galaktycznym ogniem. Okej, i rozwalił pół naszej planety. No dobra, troszeczkę przesadziłem z tym pół, ale no dużo rozwalił tej planety, naprawdę. Widzowie, jakieś dziwne stworzenia tutaj zaatakowały tę planetę. Tutaj nas, nas wąż w ogóle od środka rozwala, tutaj jakiś smok przyleciał. Dobra, teraz sprawdźmy na to, bo to jest jakaś ośmiornica i to wygląda ciekawie, naprawdę. Dobra, ten tutaj e, wąż od, e, sobie już odlatuje, a teraz sprawdźmy tą tutaj ośmiornicę. Czy ona wyrwie kawałek ziemi tymi mackami? A jeżeli tak, to to będzie mocne. Chyba tak, zobaczcie na to. Wow, dobra, wyrwała nam normalnie ziemię, zabrała sobie. I poszła do jakiegoś portalu i pół ziemi nie ma. Okej, dobra, to jest naprawdę mocne. To było chyba najmocniejsze do tej pory, ale chyba będzie coś jeszcze mocniejszego, ponieważ zobaczcie, to jest jakiś gość taki galaktyczny. Spróbujmy go tutaj dać i uwaga. Dobra, przyszedł, widzowie, i co on zrobi? Czy on weźmie całą ziemię naszą? Czy wy go widzicie? Okej, chuchnął w tą ziemię i ją rozwalił totalnie, zobaczcie na to. Dobra, pół ziemi spalone, dosłownie pół ziemi jest spalone po prostu. Zobaczcie, jaka tu jest ogromna dziura, no nieźle, ale teraz przechodzimy do najmocniejszego stworzenia galaktycznego, którym jest jakiś galaktyczny pies? Co to jest w ogóle? Ale spróbujmy. Dobra, pyk i uwaga, jaki tutaj wilk, czy, czy pies, coś takiego. Okej, ten pies ma la- lasery w oczach. Dobra, okej, i on rozwala naszą ziemię, ale to, to tyle? Aha, już sobie odleciał. Dobra, to to jednak było słabe. No to chyba najmocniejsza była ta, widzowie, ośmiornica, bo ona dosłownie zabrała część naszego świata. Także no to powiem tak, że to było naprawdę mocne. Dobra, teraz, widzowie, czy to było ostatnie, co mogliśmy zrobić? Chyba tak, także przetestowaliśmy sobie wszystko. No to nieźle, widzowie, a co to jest w ogóle? Dobra, tutaj mamy coś takiego, co to jest? Możemy to wysadzić? I czy to jest jakiś mega mocny, czy to jest chyba jakaś obrona tej planety, widzowie? To chyba nie niszczy planety, tylko ją ochrania, no no nieźle, ale to chyba za późno na ochronę. Zdecydowanie, bo tutaj już, widzowie, cała planeta to po prostu jest rozwalona. No dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Gierka nazywa się Solar Smash, jeżeli chcecie ją, nią zagrać, to polecam, bo jak widzicie, jest naprawdę bardzo fajna. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, filmy codziennie i zostawcie też łapeczkę w górę. Dziękuję za oglądanie i siemanko.